Dzień dobry. Przepis na proste w wykonaniu wafelki znalazłam w jakimś czasopiśmie chyba gdzieś tak 15 lat temu. Robię je oczywiście nie za często, by się nie znudziły. Potrzebne składniki widoczne są na drugim obrazie. Sposób wykonania na trzecim obrazie klipku. Dodam może jeszcze tylko, że przed krojeniem wafla na części obcinam każdy z czterech boków tak gdzieś 2 mm. Wtedy po pokrojeniu wafelki nie będą miały tak zwanych postrzępionych boków. Smacznego!